Dobre Granie.
To był utwór Łachmany duetu Cukier. Oczywiście część z Państwa już ten utwór może kojarzyć, bo sporo namieszał, a mi bardzo miło w studiu przywitać Cukier, czyli Amadeusza Krebsa i Bartka Cabonia. Cześć!
Dzień dobry.
Cześć.
No i właśnie, jeżeli chodzi o waszą twórczość, na razie dzielicie się z nią troszeczkę nieśmiało. Pojawiały się kolejne single, ale z tego, co sugerowaliście w innych rozmowach, to, że one produkcyjnie są bardzo zróżnicowane, tekstowo podobnie, można znaleźć tam różne tropy, jest czymś zamierzonym i chcecie rzeczywiście, żeby z każdym kolejnym utworem wasza twórczość zaskakiwała, żeby nie dało się jej tak łatwo zaszufladkować.
Nie wydaje mi się, że założeniem jest, żeby za każdym razem było coś innego. Po prostu tak czujemy. Robimy, znaczy nie zakładamy niczego, po prostu robimy kawałki z tygodnia na tydzień, coraz to nowsze i tak wychodzi. A to, że lubimy słuchać bardzo różnej muzyki, duży, duży jest tutaj zakres gdzieś tam, no to taka jest tego wypadkowa, nie? Ale to nie jest zamierzone, bo podejrzewam, że będzie taki etap, gdzie zrobimy pod rząd 5 bardzo stylistycznie podobnych numerów i...
Tak myślę, że nie unikniemy dzisiaj tematu coraz częściej. Im częściej mamy wywiady, tym bardziej ludzie zaczynają o to pytać, o te kwestie stylistyczne właśnie. Czy jesteśmy prawdziwymi raperami?
<laughs>
Amek dobrze powiedział, że nigdy założeniem nie jest jakieś konkretne odniesienie do czegoś, raczej to, w jaki sposób chcemy wyrazić i co w danym momencie. A żyjemy w takich czasach, że i wiedza muzyczna, i narzędzia do robienia muzyki są tak ogromne, że jak sobie wymyślimy kiedyś skrzypce, żeby tam nam zagrały, to pewnie nam zagrają, no i fajnie.
Tak, no jak będziemy chcieli mieć przyśpiewkę góralską, to będzie przyśpiewka góralska. Akurat jak będziemy mieli zajawkę na coś takiego.
A mieliśmy już nawet przyśpiewkę youtuberską, bo przecież Nadia Długosz zaśpiewała nam refren.
W domu, tak.
Też w domu, tak.
Będzie chyba, widzę, że może.
Znaczy w studio zaśpiewała.
Ale można chyba o tym powiedzieć, <laughs> że ten skład jest dla was taką bardzo fajną odskocznią w wymiarze tego, co zazwyczaj robicie, bo do ciebie, Bartek, jako do trenera wokalnego często przychodzą <laughs> raperzy, żebyś ich nauczył śpiewać.
Mhm.
Tymczasem tutaj postawiłeś na bardziej zrytmizowane podejście, z kolei ty, Amadeusz, możesz wyżyć się na samplerach, Abletonach i uciec troszeczkę od takiej gry stricte organicznej perkusji.
Tak. To jest super, uważam. Ja strasznie mi się to podoba. W Cukrze nie zagrałem w ogóle na żadnej piosence na perkusji i to Jest coś zupełnie innego, trochę nowego dla mnie, ale bardzo, bardzo dużo satysfakcji i radości mi to sprawia.
Fajnie, że poruszyłeś ten temat, bo rzeczywiście do mnie na lekcje przychodzą ludzie, którzy są z tak różnych muzycznych bajek, z tak różnych stylistyk, że gdzieś tam siłą rzeczy przyzwyczaiłem się do tego, że co godzinę mam zupełnie kogoś innego z zupełnie innej bajki, więc dlaczego tworząc muzykę miałbym zachowywać się inaczej? No to jest eklektyczna sprawa. To wszystko są bardzo, bardzo dobrzy ludzie. Jeśli przychodzi raper, potem przychodzi ktoś, kto śpiewa klasykę, każdy z nich robi swoje, to jest świetne. Nic tylko to chłonąć. Zresztą pewnie tak się naturalnie dzieje też.
No bo to, że pojawiła się ta hip-hopowa forma, o którą z uporem godnym większej sprawy <laughs> jesteście pytani, wynikło trochę z tego, że chcieliście, żeby ten tekst był na pierwszym planie, powiedzmy przekaz, ale czy to jest tak, że teraz jest jakiekolwiek ograniczenie i ty sobie na przykład, Bartek, postanowiłeś, że jednak będziesz przede wszystkim trzymał się tych melodeklamacji, rapu, a niekoniecznie będziesz śpiewał?
A coś ty! Co ty? Ja w ogóle sobie teraz wyznaczyłem takie cele, że będę darł japę. Naprawdę. Zresztą Amek już ma tego dość, bo mu cały czas mówię, stary, po prostu teraz muszą być drive'y, teraz będzie taki drive'owy wokal. No i takie sobie założyłem teraz cele, że będę odwiedzał cały czas jakąś planetę.
Że Bartek chce być Chesterem po prostu drugim.
Oczywiście. Gdzieś, wiesz co, jest w tym i strefa komfortu, i strefa poza komfortem, co nas rozwija. Strefa komfortu jest taka, że rzeczywiście możemy sobie tworzyć to, co sobie tylko chcemy, a strefa poza komfortem, ta, która nas kusi, to to, że gdzieś tam cały czas się odbijamy od tego, że wchodzimy w role, do których nie przywykliśmy. No przecież Amek, tak jak wspomniał, jest perkusistą, który nie gra na bębnach w tym składzie. Ja też wydawałoby się, że no dobra, teraz facet będzie śpiewał, a tu nie. Albo można zaśpiewać ładnie refren, ale nie chcę zaśpiewać ładnie refren, ponieważ chcę wydrzeć chapę i też chcę to zrobić dobrze. Także ta strefa komfortu i strefa poza komfortem. Fajnie.
Posłuchamy utworu Dom i słuchając tego, jak nawijasz w tym utworze, wydawało mi się, że ten utwór w jakiś tam sposób jest zainspirowany takimi raperami jak Luke, którzy potrafią postawić na dosyć posępną aurę.
Fajnie.
A to jest kolejna bardzo eklektyczna postać, która dużo wniosła. I pewnie też jej się dostaje po głowie za.
<laughs> No ale żeby nagrywać wartościowe rzeczy, chyba warto czasami dostać po głowie.
No pewnie.
A jeżeli chodzi o warstwę produkcyjną, to tu chyba się ujawniają takie współczesne tropy jakichś producentów jak Flying Lotus, gdzieś jest więcej elektroniki.
A, no tak. Tak. Flying Lotus, może Flume. Takie, no, bardzo, bardzo lubię Flying Lotusa szczególnie.
I doły, które po trzewiach uderzają.
Tak, tak, tak. Masują jelito grube.
No to posłuchajmy, jak ten masaż brzmi na naszej antenie, a później będzie niespodzianka, czyli granie akustyczne na żywo dla słuchaczy Radia Opole. W dobrym graniu bez zmian cały czas rozmawiamy z Cukrem o ich dotychczasowych utworach, singlach, takim bardzo eklektycznym podejściu do muzyki, no ale też bardzo ważne, jeżeli chodzi o Cukier, jest koncertowe oblicze waszego składu, no bo podczas koncertów stawiacie na taki wypas, <laughs> mówiąc potocznie, osób na scenie jest znacznie więcej.
Tak, gra z nami gitarzysta Jarek Kucharczyk, trębacz Łukasz Korybalski, oprócz tego Bartek śpiewając jeszcze gra na basie, ja gram na bębnach, na syntezatorach, samplerach, więc obsługuję po prostu wszystko naraz. No chcemy, żeby koncerty były dużo bardziej organiczne niż nasze nagrania, żeby tutaj jednak ten cząstek ludzki, cząstka ludzka się pojawiła.
I też chyba patrząc przynajmniej na dotychczasowe nagrania, które wrzucaliście do sieci, wtedy ten rozstrzał stylistyczny jest jeszcze <laughs> bardziej widoczny, bo to, co wrzucaliście na Facebooka, nosiło jakieś tam echa jakiegoś industrialnego <laughs> grania, dubstepowego. Wtedy chyba jest już totalna wolność stylistyczna, artystyczna.
Tak, i mam wrażenie, że im dalej w las, im więcej piosenek będzie się pojawiać gdzieś oficjalnie w internecie, tym właśnie ten rozstrzał będzie coraz bardziej się uwydatniał, bo tutaj jest trochę tak, że gramy od jazzu do heavy metalu, po hardcore techno, że są duży rozstrzał.
Mhm. Zobaczyliśmy po prostu, że cukier koncertowy to też jest jeszcze inna materia, która nas kręci. Że mocniej.
Mocniej, mocniej. Bardziej niegrzecznie na pewno.
Ale też da się zauważyć, że przy takim frazowaniu hip-hopowym, gdzie jest podejście mocno zrytmizowane, nie jest wcale <laughs> łatwo grać jednocześnie na gitarze czy na basie. To jest...
O, to właśnie zaraz wszyscy się dowiedzą.
<laughs> Że to nie należy do najłatwiejszych zadań. No to w takim razie jesteście na tyle wyrozumiali, że zagracie akustycznie specjalnie dla słuchaczy dobrego grania. Z tego co wiem, <laughs> Amadeusz bardzo lubi cajon.
Kocham, tak. To jest pudło wstydu.
<laughs> Czyli
Ale dla cukru się poświęcam.
no to słuchacze bardzo to docenią.
<laughs>
Czy jesteście w gotowości?
Zawsze.
Tak.
Można podpatrzeć rozmowę w ogóle, bo streamuje to wszystko Łukasz Fura. No to proszę.
O, zarabiam łachmany, many. Na sen, krótka noc, cały dzień. Latam jak popaprany. O, ech. Zarabiam łachmany, many. Na sen, krótka noc, cały dzień. Latam jak popaprany. O, Ech! Tfu! Interes się nie kręci w dupy psu, ach! A na giełdzie życia, ajajajajaj, krach! Ile można klękać i się wypinać, tak? Pytam, pytam, co moja wina? Tak gorzej już raczej być nie może. Pojadę do Radomia PKS-em. Siostra mówiła, żebym został, że może jakaś kosta, ale plecie. 3 po 3000, 3, choć na krzyż by były, nie sądzę. Pieniądze psie mące pruje żyły. Nic, no nic po mnie tu, tfu. Interes się nie kręci w dupy psu, ach. Zarabiam łach, many, many, o. Na sen, krótka noc, cały dzień. Latam jak popaprany, o. Ech. Zarabiam łach, many, many. Na sen, krótka noc, cały dzień. Latam jak popaprany, o. Ech. To złote, dla których zrobisz wszystko, na co mam ochotę. Złote, co nie śmierdzą nigdy potem, potem to te złote, bez których kulą w pot ścianę grochem, to te złote, te co gówno każde zrobią złote ma. Przeleję je, a potem grasz to trendy Opole Sopotem. Przeleję je, a potem o, przeleję je, a potem co upadkiem było, jest wzlotem. Przeleję je, a potem głupota nie będzie i wszyscy zarabiam łachmany, many. Na sen, krótka noc, cały dzień. Latam jak popaprany, o. Ech. Zarabiam łachmany, many. Na sen, krótka noc, cały dzień. Latam jak popaprany, o. I jeszcze raz. Zarabiam łachmany, many. Na sen, krótka noc, cały dzień. Latam jak popaprany, o. Zarabiam łachmany, many, Na sen, krótka noc, cały dzień. Latam jak popaprany, o. I'm a Krebs.
Przeogromne brawa. Cukier w audycji Dobre Granie. Zresztą tekst okazał się proroczy, bo gracie w końcu w Opolu.
<laughs> Właśnie.
<laughs>
Nawet nie pomyśleliśmy.
Na razie
Ale nic nie przelaliśmy, więc w sumie to nawet dobrze.
za darmo zupełnie, <laughs> nieodpłatnie w studiu BS1 do rozmowy z Cukrem.
Chyba że nasza szefowa coś.
Nie, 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 Ewelina też nie.
<laughs> Mieliśmy już się zostawić.
Do rozmowy wrócimy za krótką chwilę, ale wcześniej posłuchamy sobie Grubsona w utworze Stare Śmieci, Nowe Rzeczy. To był Grubson w utworze Stare Śmieci, Nowe Rzeczy z płyty Gatunek L i wydaje mi się, że jakaś taka paralela do duetu Cukier, który cały czas w studiu jest.
może być, jeżeli chodzi o zestawienie tych wykonawców, no bo w sumie też stawiacie na połączenie bardzo różnych wpływów. Sporo o tym dzisiaj rozmawiamy, ale też warto podkreślić to, że wy możecie być lekko poirytowani, kiedy pyta się was o założenia, bo to, że pojawiła się taka, a nie inna forma, podobno w żadnym wypadku nie jest czymś ustalonym. Nigdy nie było tak, że założyliście, czy to będzie groović, czy nie będzie groović, tylko po prostu to wyszło z waszej interakcji, z waszej chemii.
No pewnie, ta muzyka się przenika wszędzie.
Dokładnie tak.
To jest właśnie dzisiaj jadąc tutaj, rozmawialiśmy jeszcze o tej sprawie z hip-hopem, gdzie hip-hop przeniknął już wszędzie. To jest naprawdę wszędzie. Jay-Z spotyka się z Beyoncé, to jest po prostu wszędzie, więc dziwi nas podejście, że wciąż jakby ktoś jeszcze chce taką hermetyczność tego trzymać, że jest jakiś zbiór zasad hip-hopu. To wiesz, to ja się wychowałem na takich blokach, gdzie jak ktoś słuchał Metaliki, to mógł dostać, że tak powiem, w twarz za to, że nie znał składu, nie? Najpierw było skład! To musiałeś szybko wymienić skład, dopiero, a dobra, możesz nosić koszulkę. <laughs> Wiesz, to było w przedszkolu, więc teraz chciałbym, żeby to wyglądało <laughs> trochę inaczej już.
Tym bardziej, że jeżeli chodzi o twoje podejście do tekstów, to lubisz chyba, żeby stawiać na jakąś taką zabawę słowem, łamigłówki słowne, mimo że są bardzo różne tropy, jeżeli chodzi o tematy, które poruszasz, to zauważyłem, że masz coś takiego jak trochę abradab, że lubisz wyginać słowa, bawić się ich znaczeniami.
Mhm. Tak. No to jest dla mnie rap. To jest właśnie tego typu konwencja, gdzie można sobie pozwolić na takie wyginanie, jak mówisz, gdzie tak naprawdę nie ogranicza się nic w postaci jakiejś tam melodii, ograniczają się tylko twoje możliwości, bo przecież też w związku z rytmem też można zmieścić tego tyle, ile tylko się da radę, ale gdzieś tam nadrzędnym jakimś takim czynnikiem jest po prostu jakość tekstu. Jakość tekstu. Jestem synem polonistki, więc mam to wpisane po prostu, że mogłem nie umieć tabliczki mnożenia, ale musiałem wiedzieć po prostu, że nie tą, tylko tę.
I jak się akcentuje, także <laughs> ja cały drżę, ale <laughs> wracając do wpływów choćby Kalibra, no to jeżeli chodzi o pewną surowość kobiet, to gdzieś mi się to produkcyjnie, bitowo tak kojarzyło, ale też zauważyłem, że jeżeli chodzi o tę kwestię produkcyjną, to nie masz, Amadeusz, takiej jednej linii, jednej polityki, jeżeli chodzi o te bity, bo niektóre są bardzo surowe, w niektórych się bardzo dużo dzieje, są takie, powiedziałbym, <laughs> bizantyjskie i chyba to też jest kwestia jakiegoś impulsu, kwestia chwili.
Tak.
Tak, no to tak jak na początku powiedziałem, ja strasznie dużo różnych rzeczy słucham. Od Flying Lotusa po drum and bassy, jestem fanem heavy metalu, Deftones to jest mój ulubiony zespół, a zaraz po Deftones jest Nine Inch Nails, ale strasznie lubię też współczesne rapy typu Flume, właśnie Flying Lotus i w ogóle tą całą scenę tego takiego Los Angeles, tych takich wykrętów z popsuwanymi bitami. Więc no, a sentyment największy mam do Scootera. <laughs> Więc <laughs> Więc tak to się kończy właśnie, no.
No ale a propos, może nie skutera, ale brzmień, powiedziałbym, techno, mocno, mocno elektronicznych, trochę nawet grime'owych, to w audycji, którą prowadzi numer raz w Polskiej Czwórce, zaprezentowaliście romanse i to jest chyba <laughs> kolejne zaskoczenie. Jeżeli ktoś ma już jakiś obraz waszej twórczości, to ten singiel może zadziwić.
Tak, tak, no zdecydowanie, no bo to jest już numer techno, trance, dyskoteki, tak. Ale no mi się to podoba. Oczywiście tu pewnie nie jedna osoba wysłyszałaby, że to było mocno inspirowane Die Antwoord. Ale trochę był taki zamiar, bo strasznie lubimy ten zespół we dwóch i często jak gdzieś wracaliśmy z trasy, to sobie ich słuchaliśmy i sobie myśleliśmy, ale to co dobrze by było zrobić taki numer, bo to jest ekstra.
Tak. No pewnie. Ciężko, to z muzyką jest jak z kobietami, tak sobie pomyślałem właśnie, nie? Że ciężko jest powiedzieć, że na przykład, ej, ale stary, wiesz, jak chcesz w hip-hopie, no to tylko są niskie brunetki. Hiszpanki tylko, nie?
Ja tutaj będę polemizował. Ja uważam tylko, że jedna dziewczyna jest ładna. Reszta się nie liczy.
O Jezu, a jak on teraz włazi, ojeju, jeju.
Możesz pozdrowić nawet.
Ja mówię ogólnie o tym, że się po prostu...
A jaki ty jesteś spięty, nie denerwuj się, Bartek.
Ale to jest ta chemia, interakcja.
I to, widzisz, i tutaj właśnie już długo nas tu trzymasz i już my już przestajemy być tacy, że okej, teraz mamy wywiad, teraz tylko już jest taka norma się robi.
Ale a propos właśnie normy, a propos tego, jaka jest interakcja między wami, to słuchaliśmy duetu Mięta i Augas, czyli producent tego składu, opowiadał mi, że kiedy tworzy ze Skipem, to nieraz zdarza się tak, że Skip wyrzuci całą <laughs> paczkę bitów Augasa do śmieci, Oskar się na to nie obraża, a czasami Oskar, czyli Augas, dyskutuje o tekstach Skipa i jest taka dosyć ugodowa postawa, chcą, żeby razem stworzyć coś, co będzie odpowiadać zarówno producentowi, jak i raperowi, ale u was chyba jest tak, że jednak macie większą autonomię w tych swoich <laughs> obszarach, na tych swoich działkach
To na pewno. Tak, autonomia jest większa.
To na pewno, tak. Tak.
Oczywiście są tarcia, jak już przychodzi do na przykład zaśpiewania czegoś, czego nie wiem, co nie wiem, że Bartek zaśpiewa akurat, bo
No Amek tu ma rzeczywiście gorszą sytuację, ponieważ ja wiem, co będzie grane, a Amek nie wie.
nie konsul... No tak, ja przychodzę do studia, Bartek przychodzi do studia i dopiero wtedy przedstawia swój pomysł na to, co ma być gdzieś tam w sferze wokalu.
Mhm.
I czasami jak mi się to nie podoba, Bartek się uraża, wtedy wychodzi na przykład ze studia, <laughs> albo mówi, że kończymy.
Oj, raz wyszedłem ze studia.
Ale ty jesteś stawiany jakby przed faktem dokonanym, dostajesz beat.
Ale nie, no ja sobie zdaję sobie z tego sprawę, że to tak wygląda, że Amek tutaj jest tą postacią, która czeka na to, co tu się pojawi, nie? W sensie znam piosenkę, którą stworzyłem i teraz ktoś ma nagrać do niej wokal, ja tego nie znam. No i ufam, że to, co dzisiaj przyniesie do studia, będzie się podobało i jemu, i mnie. No więc jakby to wiadomo, no teraz to jest ten temat dystansu do tego. A ja z kolei przynoszę dziecko, które po prostu chce, żeby poszło do najlepszego przedszkola, do jakiego może pójść w tym momencie po prostu, więc jakby kładę całe swoje siły, że to jest to przedszkole, gdzie chcę posadzić swoje dziecko, żeby ono tam było, a nagle ktoś mówi, że nie, w ogóle to trzeba zupełnie coś innego, nie?
No ale efekt jest zdecydowanie zadowalający, o czym się przekonamy za krótką chwilę, bo posłuchamy utworu Kobiety. <laughs> Dobre Granie odwiedził duet Cukier, czyli Amadeusz Krebs i Bartłomiej Caboń. Wielkie dzięki za wizytę.
Dziękujemy bardzo.
Dobre Granie.